Pościg za złodziejami.
Wywali nam szybę! Co ty gadasz? Zacznijmy od tego, że w poprzednim filmie zostaliśmy okradzeni. I chcę od razu powiedzieć, bo tam pojawiły się komentarze, dlaczego zostawiliśmy tak dużo sprzętu cennego w samochodzie. Słuchajcie, szliśmy na urbex do środka budynku opuszczonego. Tego sprzętu było na tyle dużo, że my byśmy i tak nie byli w stanie całego sprzętu zabrać ze sobą. Więc z tego wszystkiego już lepiej, jeżeli ktoś ma nas okraść, no to lepiej, żeby po prostu zabrał te rzeczy z samochodu, niż zrobił nam krzywdę. No i wiecie, nie chcielibyśmy sytuacji, w której ktoś nam celuje z broni lub grozi nożem, żebyśmy oddawali rzeczy. I jakby zobaczyli, że mamy plecak jeszcze ze sprzętem, to widać, że to jest plecak fotograficzny. Dlatego podjęliśmy taką decyzję. Można teraz rozkminiać sobie, czy to była dobra decyzja, czy zła. I teraz tak, gdybyśmy je wzięli ze sobą, faktycznie, no nie okradliby z samochodu, ale może wtedy te chłopy poszliby za nami. I pamiętajcie, oni mieli takiego diaksa na akumulatory, mogli nawet tym nam pogrozić i po prostu zabrać nam te rzeczy. Ciężko jest teraz oceniać to, czy zrobiliśmy dobrze, czy źle. Z perspektywy czasu uważam, że zrobiliśmy po prostu to, co mogliśmy, no to zrobiliśmy, nie?
Jakby...
Oni są jakby obok nas. W kafe...
Rozumiem.
Oni są w bookstore.
No ale co zrobisz? Pójdziesz do nich?
Mordo, i co? Co jak któryś z nich ma, nie wiem, spluwę? Albo coś, co będziemy... Co? No to sorry, ale już ważniejsze jest życie i zdrowie niż sprzęt. Tym bardziej, że mamy footage, tym bardziej, że sprzęt jest ubezpieczony. Jakby uważam, że gra nie jest warta świecz. Kurde, no Przemek też jest nagrzany tak, że jakby on powinien siedzieć w kaftanie bezpieczeństwa, bo on odpala teraz, no. I się będzie kłócił i będzie mówił, że mają teraz jechać. Oni tego nie zrobią.
Policja na miejscu nie chciała nam pomóc, więc zadzwoniliśmy na numer alarmowy.
Porąbany, nie?
Nie, ja tam i tak pojadę, to wam mówię od razu, nie? Ja tam jadę. Kurtkę miałem różową, zdejmę kurtkę, nie będzie tak widocznie, rozumiecie, o co chodzi?
Zdejmij kurtkę, ja założyłem to. Tak.
3 minuty stąd z autem jest, rozumiecie to?
Poczekaj, cicho.
Znaczy, to są tutaj.
Hello, this is an emergency call. We need a police car because we found the car that stole our stuff and we're right next to it.
Because we have a localization, we have a AirTag.
We have a AirTag localization. We know where it is. Can we?
And please, please come here, please come here, because maybe they have a gun. No to ma gada.
Yeah, we need
We need help.
what's the address?
Podaliśmy im adres, oni chcieli, żebyśmy znaleźli auto złodziei i poczekali tam na policję.
Okay, thank you. To jest bardzo blisko, to jest bardzo blisko, jedziemy tam po prostu, nie wiem, jak zobaczymy
Dobrze, dobrze, spokojnie.
Najpierw auto musimy znaleźć.
to. Najpierw musimy znaleźć auto.
Znaleźć auto.
Dawajcie, tam musimy być przed nimi. Oni prawdopodobnie będą jechać stąd.
Ale się boję z tą szybą jechać otwartą.
Dawajcie, dawaj, dawaj.
Dobra, spokojnie, ogólnie mamy tak, jeżeli ja znajdę to auto i oni coś nas wyparzą, to ja sobie wiadomo, nie? Bądźcie tego przygotowani na to, ja mam zimną krew, nie bójcie się.
Ale oni tam jadą, policja?
Tak, tak.
Jadą normalnie, policja tam teraz.
Będziemy krążyć, dopóki policji nie zobaczymy.
Tak, tak, nie zatrzymuj, tak.
Dodge Dakota, granatowe auto.
Dobra, to jest dosłownie tutaj, nie?
Duże, wielkie.
Wiesz, niekoniecznie tym autem pojechali, wiesz, co chodzi? Może to nawet nie byli oni, jakby pamiętajcie to, jest możliwość, że to nie byli oni.
Ale oni mówili, że są, wiesz, artystami.
Dobra, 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 teraz na spokojnie już, czekaj. Ja muszę być przygotowany na spokojnie.
I co, to pokazuje, że to jest tu?
Co?
Nie, nie, jeszcze prosto.
Byliśmy przepotężnie zestresowani. Nie wiedzieliśmy, co nas czeka, czy te osoby w ogóle wiedzą,
No ale dobra, nie mogli na przykład kupić Javelina i zestrzelić tą kawiarnię?
że mamy ich lokalizację. Okazało się, że złodzieje zmienili położenie, więc poinformowaliśmy o tym policję.
And the guys changed their location. They're at a different place, but very, very close now.
Pojechaliśmy kawałek dalej i zobaczyliśmy radiowóz. Because we are waiting for police, because we have stolen. Hi, please help us. Yes, someone stole our stuff.
Stop. We called police.
Weź mów. Nie wiem co.
Weź mów.
No. What address are they coming to?
Jak widzicie, policja wcale nie chciała nam pomóc. Nie dało się ich przegadać, żeby po prostu z nami pojechali zabrać te rzeczy. Kazali nam czekać na tą policję, która miała przyjechać.
Aha.
Dzwoń na tę policję.
Och, pojebane to jest, nie? Ich angielski to tragedia, uszy bolą. Ja ci powiem jedną rzecz, panie Nikielku. Jakby jedyni ludzie, którzy mają problem z czyimś angielskim, to są zazwyczaj Polacy, nie? Ja rozumiem, że niektórzy z was jedyne co w życiu osiągnęli to nauczenie się innego języka i mówią zajebistym akcentem, a poza tym są śmieciami. Ale jeśli chodzi o operowanie językami obcymi, to ty masz na koniec dnia tylko tyle potrafić, żeby sobie coś kupić, czy żeby się dogadać. Jeśli jesteś w stanie to zrobić, jesteś zadowolony z tego, że potrafisz się dogadać, może na średnim poziomie albo nawet nijakim, machając łapami i wymyślając słowa, ale się dogadujesz, to jakby luz, nie? Ja wam powiem tak, z perspektywy osoby, która była w wielu krajach i w wielu krajach językiem urzędowym był język, którego nawet kurwa nie znałem, to ci ludzie są wręcz zadowoleni, jeśli ktoś nawet próbuje mówić w ich języku. No. I to też jest pojebane, że wy, Polacy, wymagacie od innych Polaków, żeby idealnie mówili w języku angielskim i to jeszcze najlepiej jakby potrafili mówić z czterema różnymi akcentami, bo jak są na Wyspach Brytyjskich, to tam jest inny akcent, jak są w Stanach Zjednoczonych, to jest inny akcent, a jak kurwa pojadą do Teksasu, to też mają tam napierdalać jak oni. A potem wy, te same osoby, jak ktoś powie pierogi albo kurwa mać, a jest z zagranicy, to szczacie pod siebie. Więc myślę, że delikatnie, że ten wasz barometr kurwa oceny <clears throat> i wymagań językowych kurwa jest nieprecyzyjny. Więc no nie wiem, no. Jak twoim największym problemem jest to, że ktoś jeździ po świecie i nie potrafi mówić w każdym języku na świecie, no to chuj. A najlepsze jest to, że jeszcze <clears throat> kraje, w których się mówi w języku angielskim, ludzie tam, te kraje zamieszkające nie potrafią mówić w żadnym kurwa innym języku. Chyba że ktoś jest nauczycielem innego języka. Dosłownie nikt. Pokaż mi Anglika, który potrafi mówić w jakimkolwiek innym języku. Pokaż mi Amerykana, który potrafi mówić w jakimkolwiek innym języku. No.
Że oni tam są i się boimy. Bartek, błagam cię, zrób to po prostu.
Mordo, a nie możesz zadzwonić ty, bo jakby...
A my spierdalamy. Nie, nie mogę.
Ale co ja mam im jakby, wiesz, ty wymagasz, żebym zadzwonił i co im powiedział? No tak, oni wiedzą, bo im powiedzieliśmy to i czekamy na policję, rozumiesz to?
Jedź na komisariat może.
Nie powiemy im nic nowego w tym momencie. Powiemy, o, to auto...
Policja, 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 k***a, policja!
Co? Mordo, mordo, co ty w ogóle...
Nie, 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 nie.
Policja, k***a, tam, rozumiecie to? Musimy tam natychmiast jechać. Wiedzą, że jest policja, rozumiecie? To jest akcja, chuj teraz. To wam mówię, włączyli sygnały.
Naprawdę?
Tak, włączyli sygnały, Bartek, poważnie ci mówię.
To jedź, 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 jedź.
Przysięgam, k***a, że włączyli sygnały. Bo ale się stresuję, stary.
Ja mam but.
To jest możliwe, że to było auto tamtych, jakby...
Tak, to jest 100%! Wiesz, co jest wszystkim najbardziej stresujące, że oni wiedzą!
Czysto.
Oni już wiedzą, złodzieje wiedzą, że my wiemy. To było to auto, widziałem na zdjęciu.
Po prostu jedź, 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 jedź.
Bardzo nie chcę ich teraz spotkać.
I w lewo.
Patrzymy, nie, nie, nie wjeżdżam tam jeszcze.
Wjeżdżaj.
Nie wjeżdżam tam.
Wjedź, bo nie ma tu policji, widzisz.
Widzę.
Ale tam są
Jedziemy na p***zie przez to.
Nie, nie jedź na... Patrz.
Patrzcie, czy k***y są. Patrzcie na prawo, czy są. My przejedziemy szybko, żeby nas jakby, wiesz, nie.
Za bardzo nie rozumiem, o czym ten film jest.
Nie, oni tu jechali.
Nie, tam jechali. Są.
Tu stoi, stoi, stoi.
Kurwa, no było o czym samochodzie. Nie jedź w prawo, nie jedź w prawo.
Nie jadę w prawo, nie jadę w prawo,
Ale
Ale
nie jadę w prawo.
zatrzymaj się, musimy czekać na policję, mordo.
gdzie ta policja?
Tutaj.
Ale tam jest znowu pod prąd.
Mordo, mać.
Bartek, nie, jakby stop! Dzwoń na policję, że byli, widzieliśmy ją, zadzwoń teraz, proszę cię, proszę
Widać, że Przemek jest od Borixona, jest gangsterem, a ten Bartek Kubicki od Friza obsrany siedzi i hamuje dymy. Tak! Masz w 100% rację. Przemek jest, kurwa... Przemek jest ciężkim gangsterem, lubi dymy i poddymkę tutaj w Stanach robi, na Bronxie. A ten Kubicki cipa to siedzi w samochodzie, kurwa, i się nie zna, nie? Chillwagon, chillwagon. No, a i hamuje przez samochodzik, pisze. Dobrze, Mati ci to napisał.
cię, ja wiem, co robię.
Dobra, zadzwoń i kurwa niech Przemek gada.
Zadzwoń, powiedz, że widzieliśmy policję, że ona już tu jest, ale musimy uciekać, bo oni też tu są. Proszę cię, zrób to teraz.
O, po prawej, stój, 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 po prawej policja, to nie jest policja? Bo trzeba szukać tej policji po prostu.
Policja.
To stay on here.
Bro!
We're not DPD.
Yeah, but we are waiting about half an hour for police and they are here.
Okay, let me make a phone call for you and.
Je. Te chłopy się ruszali, w sensie lokalizacja na AirTagu się zmieniała.
Oni są 100 metrów od nas ogólnie, bo mam ich lokalizację. Są 100 metrów od nas.
Są 100 metrów, 100 metrów stąd.
O, policja, policja z tyłu.
Policja, która sobie jedzie dalej, nie?
Czekamy na policję, jakby pierwszy
Dobra, to czemu im jakiś patrol policji nie chce pomóc? Jakby nie rozumiem tego.
call na policję odbył się około półtorej godziny temu. Czekaliśmy tutaj, na tej ulicy, podaliśmy im adres. Niestety zobaczyliśmy, że przyjechali ci ludzie, te chłopy dwa, to auto, które prawdopodobnie ukradło nam rzeczy. No na pewno ukradło nam rzeczy.
Nie, na pewno, już wiemy, na pewno. Tak, to jest 100%.
I po prostu przestraszyliśmy się, nie chcieliśmy być obok, nie wiemy, czy mają broń, czy nie mają. I zmieniliśmy lokalizację. I w tym krótkim okienku czasu przyjechała tu policja, po czym zobaczyliśmy
Bo oni nie byli do tego wezwani? No tak.
Mega logiczne.
Że nie ma nas, czyli auta, które zgłosiło, i pojechali dalej. Dlatego musiałem zadzwonić jeszcze raz, jeszcze raz poprosić, żeby przyjechali. No i teraz podaliśmy im idealnie jakby róg tych dwóch ulic, na których się znajdujemy.
Ja sam tak tego nie czułem wcześniej, jak zanim tu byłem, ale widzowie, przysięgam wam, jakby my naprawdę się boimy, bo oni
No ale dobra, już na samym początku ktoś powiedział, że ten sprzęt jest ubezpieczony i ubezpieczalnia zwróci hajs. Po chuj biegać, kurwa, za jakimś GoPro i aparatem. Jak mają to ubezpieczone. Stary, jakby mi ktoś samochód zajebał, to pff, o Jezu, ale pech, nie? Musiałbym, kurwa, pójść do salonu po drugi taki sam. O Jezu, ale by mi było przykro.
mogą ją mieć, tutaj ludzie mają broń, wiecie, o co chodzi?
Oczywiście.
Byli ogólnie lamusami, ale też mogli mieć
Materiał na odcinek XD. No tak, już zostawiałem karty w aparatach, no to jest ich sprawa, nie? Nie no, chłopie, ja bym tam, kurwa, wyszedł i po prostu uwierzył w siłę moich mięśni. Wiesz, bo mi powiedział tak. Hello, hello, skurwysyny! Pokazałbym im bułę, powiedziałbym im welcome to piekarnia, kurwa. I zaczął, kurwa, buły wysadzać. I tyle. Piekarnia wujek, kurwa. No ale żeby być mną, to też trzeba mieć jakieś predyspozycje genetyczne, a nie. A policja to by, kurwa, przyjechała na 40 radiowozów, SWAT i tak dalej, bo myśleli, że atak terrorystyczny jest. Jakbym nimi, kurwa, zaczął tam rzucać, kurwa, po ulicy.
po prostu broń, bo jest to legalne.
Jeśli robią takie akcje, mogą mieć, jest tu to full legalne. No a jak podjechaliśmy do jakiejś policji, to powiedzieli, że nie mogą nam pomóc, bo była jakaś strzelanina
Ta potem pan Afroamerykanie zrobiłby z ciebie durszlak. Stary, wiesz, czym była inspirowana, wiesz, czym była inspirowana ta scena w Matrixie, gdzie Neo w taki sposób, kurwa, kulę unikał? Mną. Bo mało osób o tym wie, ale ileś lat temu byłem z 50 Centem i Grzechotnikiem na jednej imprezie i tak szczerze, to Tupac Shakur chciał mnie zastrzelić. Przyjechał ze swoimi ziomkami z West Coast i strzelali do mnie z broni półautomatycznej. Ja właśnie wydodżowałem wszystkie kule i 50 Cent 10 kulek dostał. A Grzechotnik niestety był podpięty pod respirator. Więc to też nie jest tak, że kurwa wiesz, nikt nie jest kuloodporny, tak, ale można dodżować, nie? Robisz sidestepy, wiesz, musisz mieć movement kobry, nie? I byliśmy na tak zwanym Sweden District i od tego w ogóle, od mojego tego Neo właśnie raz, że film nakręcili z Keanu Reevesem i dwa, że powstało stwierdzenie Movement Szwecja.
niedaleko też.
Tutaj, tu była strzelanina przed chwilą.
Próbowano bić ludzi, no.
Wróciliśmy na komisariat policji.
Żeby po prostu wziąć raport.
Ja miałem wtedy lat 19. I ktoś powie, nie kurwa stary, bo ty jesteś inny rocznik i tak dalej, bo mam fejkowe papiery.
Ja ogólnie mam krem taki, który mnie wymładza, bo ja tak naprawdę mam 46 lat. Mam 46 lat, ale się dobrze trzymam.
Port, żeby mieć do ubezpieczenia i jest dwójka panów policjantów, którzy pojadą tam. Dobra, czyli od początku trzeba było po prostu tu ich kryć.
Dzwoń do Julity, żeby link wysłała do tego lokalizacji teraz.
Ale słuchajcie, co to jest w takim razie, że wcześniej jak tu przyszliśmy i powiedzieliśmy, to powiedzieli, że nic się nie da zrobić, nikt nie jest w stanie pojechać. Tymczasem wróciliśmy tutaj i wsiedli do samochodu i pojechali z nami.
Jedziemy pod eskortą policyjną, w ogóle policjant w ogóle nie używa żadnych kierunkowskazów, nic, jeździ, najeżdża na linię.
Ale stosuje się do świateł.
Tak. Patrz. Bez żadnego kierunkowskazu.
Może ma BMW.
Dobra, ja jakby jedę tak jak on, po prostu robię dokładnie te same ruchy co on, patrz.
Jedziemy, mamy 5 minut.
Do złodziei i wiem, że są, bo aktualizacja się odświeżyła jakimś cudem. Cudem odświeżyła się lokalizacja.
Tak, tak. Tak, całe szczęście. No i dobra, jest cień szansy. Słuchajcie, tylko pytanie teraz, jak wygląda prawo w Stanach? Czy oni zapukają? No i pytanie, czy będą mogli wejść się rozejrzeć, czy nie?
Tamci, no, ci powiedzieli wcześniej, że nie można.
No ale tak samo powiedzieli, że nie wyślą auta, nie?
Nie, mi się wydaje, że oni tutaj, kurde, coś działają, wiesz, tak szczerze.
Mi się wydaje, że poprzedni po prostu mieli wydupcone w to.
Ciężko.
Jest auto, znaleźliśmy auto, jest po...
Tak.
Jest! My znaleźliśmy auto!
Nagrywaj.
Jest, znaleźliśmy auto, znaleźliśmy auto, jest po...
Mamy auto. To jest to, rozumiecie to?
Dobra.
Żeby widzieć.
No.
To jest to. Wiesz, będzie przypał. Ale jaj. Na pewno będą, na pewno się zaraz spotkają.
Ale to są gnaty, jakby trzeba też Julice podziękować, że te słuchawki
Tak.
Tak, to Julita, to jest jakby, to jest tylko ze sprawy Julity, która
ci dała.
Aha.
to, że dała, ale ona
Raz.
Ona pomyślała sama.
rozkminiła,
Ale oni przed chwilą mówili, że AirTaga tam mają.
Ja nie
żeby znaleźć
Tak,
pamiętałem o tym.
lokalizację.
Nie
To...
tak.
pamiętałem o tym. Nie wiem, jeszcze.
Tylko nie wiadomo, czy oni się nie obstrają, nie zaczną uciekać i tak dalej, nie?
No ale to mordo, będą strzelać do nich.
Nie uciekł.
Uważam, że o
Ja pierdolę, kurwa, Przemek, kurwa, chłopie. No ale to też chcę powiedzieć, Przemek był z nami wtedy z 50 Centem, nie? <laughs> Będą do nich strzelać.
ile to dla filmu, fajnie jakbyśmy
Ja
Nie,
to wiedzieli.
pierdolę.
sp***mamy stąd. Podejdę do niego.
Podejdź,
Jeszcze do nich Przemek podejdzie, no, w imię zasad, skurwysyny, hapu, no. Zastrzelą, kurwa, jakichś 5 dzieciaków, kurwa, bo AirPodsy, kurwa, zajebali Przemkowi Pro. <laughs> Ja pierdolę. Przemek co wariat, kurwa, z GTA. <laughs> No.
Idź ty podejdź, ja będę za kierownicą i podejdź, że my chcemy się schować, żeby ten, idź.
powiedz mu. Bo że znają nasze auto.
Że znają nasze auto, powiedz. Kury poinformował policję, my się chowamy i postanowiliśmy z bezpiecznej odległości wyjść z samochodu, żeby obserwować sytuację. Nie, to inni ktoś.
Nie wychylajcie się tak.
Ej, dobra, chowamy się. Policja.
Ja pierdolę, ty.
Ej, oni idą. Chodzi, to jest ten typ, to jest ten typ, kurwa, chodzi wokół samochodu.
A co z tą policją?
Może czekają, aż wsiądą.
No ale nie mogą podejść do nich tako?
No nie wiem, chyba wiedzą, co robią, nie?
Mają procedury, policja ma procedury, które musi spełniać.
Drzwi tego samochodu są otwarte w ogóle, nie?
Tutaj każdy się kurwa zna, tutaj wszyscy wiedzą, jakie są procedury i tak dalej, tu kurwa jeden mądrzejszy od drugiego.
Postanowiliśmy jednak wejść do samochodu, nie czuliśmy się pewnie, baliśmy się, że coś nam może się stać. Czarne auto przyjechało z taranem, rozumiecie to?
Nie gadaj.
Tak, przysięgam wam.
Grube to jest.
Patrz, kolejna!
Trzecia policja, trzy policje już są, dwa normalne, jedna tajna.
Trzy! Ale jaja, ale mają przerąbane. Jest! Jest, jest, jest! Ej, cicho! Ale widać, widać, jak się błyszczy.
Kurwa, jak to jest podnieceni.
Dobra, dobra.
Podjeżdżaj, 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 podjeżdżaj.
Nie, nie.
Podjeżdżaj parking.
Lekko, lekko, daleko, daleko.
Lekko, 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 lekko.
Le.
Ty, czekaj, bo tu chłop jedzie chyba do nas. Nie, od przodu zajeżdża.
No to niech
Jakie...
zajeżdża każdą opcję, nie wyjechało.
Ale dobrze, ale...
Tylko ja się boję strzeliny, także czekajcie sobie, bo może być jeszcze strzelina, jakby serio.
Nie, nie będzie strzelaniny.
Mordo, różnie to bywa.
Mordo, to są jakieś dzięcioły.
To...
Niech ich zakują i dopiero
Nie będzie strzelaniny, mordo, różnie to bywa. To u mnie kurwa w Krakowie to wiesz, strzelaniny, pościgi.
wtedy idziemy gadać.
Tak, jak będzie bezpiecznie. I to już wiem.
Nie, no teraz już jakby... No się zatrzymaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Gaszę światła.
No i co teraz, i co teraz, co teraz?
No nie wiem.
A dobra, i co, im wyjebali szybę w samochodzie i jeżdżą bez szyby, czy jak?
No nie wiem.
Dobra, zatrzymali ich, bo te światła są takie oślepiające, że nie widać.
No, nie widać.
Ciekawe, czy jeden, czy dwóch.
I oby rzeczy były w środku.
Oby, Jezus, jak będą, to już jakby będziemy spełnieni.
Jezu, żeby były rzeczy. Widzisz ta policja, która jest tutaj?
Mhm.
Widzisz Dodge, widzisz napis?
No, no.
To on tam jest ten samochód.
Tak, i oni wzięli więcej, i oni wezwali więcej jednostek, dlatego, żeby z tyłu i z przodu, żeby w razie czego to auto nie wyjechało, nie uciekli.
Są z każdych stron.
O, przeszukują auta.
Patrz, patrz, przeszukują ich zaraz. Przeszukują auto.
Weź niech Julitka wyda dźwięk słuchawkami może.
Jakby to jest film w prawdziwym życiu, rozumiecie to? I to nie są żarty też w dodatku tylko.
Jezu, AirPodsy,
Dać muzyki.
To nie są żarty.
jakby to AirPodsy.
To nie są żarty, to jest nasze życie, skurwysyny. Właśnie tak się bawimy, kurwa. Strzelaniny, pościgi, współpraca z policją. Bo wiecie, kurwa, w Polsce to te frajery mówią jebać sześćdziesiątki, kurwa, jebać policję. Ale gangsterzy na tych najwyższych szczeblach, tak jak Przemek Pro, Bartek Kubicki, wiesz, to już trzeba się, kurwa, tam politycznie, kurwa, z Senatem poukładać, z Sejmem. Oni tutaj są z ramienia Partii Republikańskiej.
Kurwa, Przemek.
Ej, kury, patrz na auto, to jest twoje zdanie, serio, ej, ej.
Ej, może niech ktoś zostanie w aucie.
Zostań przy aucie.
Zostań
No, nie no, a prawda jest taka, że Przemek kiedyś dostał kulkę od Friza z basenu i się wczuł, nie? <laughs>
przy aucie.
Hello. They stole our items. They are here?
Yeah, give us a second. We got one.
Black backpack like this size.
We lost, and also it's AirPods inside. How long ago was it? I don't know, like 5 hours ago maybe.
Yeah.
They have somebody in custody.
Yeah, we got somebody.
We have one person.
Okay. Is that the guy from the picture? Because we sent the other
Yeah,
I didn't see no
officer.
I can show you.
picture.
This is him?
Mają jednego z tych dwóch ziomali i to jest ten, co miał bardziej nasuniętą czapkę na głowę. Drugi był zamieszany i nie wiadomo, czy na przykład dał dyla.
No najważniejsze, że mają. Pytanie, czy w środku jest plecak. Na pewno są AirPodsy. Dla nas najważniejsze jest odzyskać nasz sprzęt. Jakby nie to, co im grozi, tylko nasz sprzęt. Kochani, zatankowaliśmy furę na full i jedziemy zwrócić samochód na lotnisko tutaj, a właściwie to zamienić na sprawną, bo mamy bez szyby. No i niestety Musimy zerwać nasze naklejki.
Dostaliśmy tutaj na stacji od miłego pana taśmę i worek na śmieci, żeby jakby nie napieprzało tak mocno powietrze. A my tu z tyłu siedzimy, tak się świeci, bo ciepło, ciepło tutaj.
We trójeczkę.
W stanie Michigan, słuchajcie, może im grozić do 5 lat pozbawienia wolności.
O.
Albo 3 razy wartość ukradzionego sprzętu, jeśli mają na tyle hajsu, żeby oddać.
Aha.
Słuchajcie, tutaj stoi nasze nowe autko. Niestety nie udało
A czemu ci kretyni, kurwa, jakieś naklejki poprzyklejali na ten samochód? Oni poczucia wstydu nie mają?
się zyskać drugiego Chevy Tahoe. Mamy minivana, chodźcie do środka.
Patrz to, jak się otwiera! To jest solidna fura, każdy ma swoje ładowanie.
Podgrzewana kierownica jest nawet.
Nie, ja wolę takie samochody rodzinne, ponieważ zamierzam założyć rodzinę.
Dobre zastępstwo.
No i co, kochani, sprzętu nie udało się odzyskać, niestety nie mamy żadnej informacji od policji w tym temacie. Wiem, że zatrzymali tę jedną osobę, ona nie miała tego plecaka, plecak był u drugiej osoby. Nie wiemy, gdzie jest ten plecak, lokalizację mieliśmy tylko torby Kurego, bo no to nazywa, Kury na to mówi Piterek, to jest po prostu torba, gdzie były AirPodsy. Cały sprzęt należy do ekipy, sprzęt był ubezpieczony na wypadek kradzieży, więc po prostu teraz firma czeka na wypłatę odszkodowania. I tak ta sytuacja się zakończyła.
Dobra, trochę mi szkoda jest Przemka, nie ma co mówić. Nie wiem, oni kurwa strasznie cringe'owi potrafią być, no ale no chujowo jak komuś sprzęt wypierdolili z samochodu, nie? Jakbyście potrzebowali jakieś aparaty, a nie, bo wy na gorszych modelach pracujecie. No nie, bo mam parę, zostało mi, nie? <clears throat> No tak. Co?